No hejka, kochani moi śliczni. Cześć, cześć. Patrzę na lipiec 2023. Jakie energie tutaj będą się działy? Co się będzie działo? Na co postawić i na co nie stawiać? Z czego się wycofać? W co nie wchodzić? Z czego wyjść i tak dalej. I na co stawiać, w co wchodzić, na co zwrócić uwagę, co zaczynać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, patrzymy. Pierwsza runka. Odala. 24. runa futarku. No bardzo ładnie, ale ja jednak tak, żeby już wszystko mieć razem, zusammen do kupy, popatrzę sobie, na co nie stawiać, co jest w opozycji, co tutaj się będzie działo. O. No to mamy mały, to znaczy wy nie, wy jak zwykle nie macie problemu, a jak macie, to dzwonicie, ale ja mam delikatny problem, ponieważ to jest Ehwaz. Troszkę taki, to jest 19. runa futarku w ogóle. Także taki dysonans poznawczy. <laughs> Ale dobra, spokojnie. Sytuacja wygląda mniej więcej tak. Odala mówi przede wszystkim o zabezpieczeniu, inaczej, prowadzeniu się dobrym, doskonałej jakości swojej energii, o zabezpieczeniach aury, o generalnie rzecz biorąc pilnowaniu, żeby tam nic nie siedziało w różnych jej strukturach, o oczyszczeniu też, o zrobieniu porządków generalnie rzecz biorąc właśnie na energii, o zabezpieczeniu przede wszystkim, ale także jest to energia bezwzględnie rodu, rodziny, wszystkiego tego, co dla Was wiąże się z poczuciem bezpieczeństwa, z poczuciem bezpieczeństwa serca przede wszystkim. Taką energią, gdzie czujecie się naprawdę jak w domu, gdzie czujecie się bezpiecznie, gdzie czujecie się kochani, gdzie chce się wam być, gdzie bez względu na, nawet jeżeli są jakieś niedostatki, jakieś problemos, jakieś dziwne rzeczy, to jednak do tego miejsca chce wam się wracać. To także stanowi o wszystkich tych żywych istotach, specjalnie mówię o żywych istotach, bo to wcale nie musi być tylko człowiek, gdzie wasze serce po prostu bije szybciej albo bije Normalnie, ale z wielką czułością. Wychodzi z tego wielki altruizm, wielka miłość, wielka energia takiej empatii, tego wszystkiego, co od razu byście wzięli, przytulili. Kogo? Gdzie fakt na to stawiać, na wszelkie sprawy budowania w rodzinie. Tak, ja wiem, bardzo wielu wam no, stały się naprawdę niefajne rzeczy w rodzinach i w takich strukturach, gdzie byliście jak w rodzinie, gdzie to też, no niestety dla niektórych z was wiąże się z tym, co rodziną jakby nazwaliście, z pozycji po prostu lat, wysiłku, miłości, jaką włożyliście w budowanie na przykład struktury swojej firmy, ludzi, których przyjmowaliście, z którymi się zżyliście i tak dalej. Ja to wszystko wiem, ale o to chodzi, że Odala mówi o tym, że bez względu na to, co się wydarzyło, w jaki sposób jest ci ciężko, jak bardzo generalnie rzecz biorąc już masz dość pewnych rzeczy i najprawdopodobniej jest to właśnie energetyka, bo ja tak siedzę sobie i patrzę w dal, tylko jakoś tak widzę, że niektórzy z was, tak, ja sobie siedzę, patrzę w dal i tak sobie myślę właśnie, że tak przychodzi, że niektórzy z was to są w stanie pewne te sprawy, pewne te rzeczy, że tak powiem, na odległość jakby gloryfikować, stawiać na postumentach, różne inne rzeczy przywoływać, wspomnienia, różne inne rzeczy. Natomiast w zderzeniu z tymi sytuacjami, z ludźmi, nie wiem, tymi, których traktujecie jak rodzina, tymi, którzy są waszą rodziną, nawet ze swoją firmą, z tym, co nazwaliście jako rodzina, co czuliście do tej pory jako rodzina, jako coś, co dawało bezpieczeństwa, bądź co wyście budowali, żeby bezpieczeństwo dawało innym, jakby jest wam łatwiej na odległość generalnie. Dlaczego ja to mówię? Dlatego, że Ehwaz wyszła w opozycji. A to jest energetyka, która mówi człowieku żyjący, myślący, homo sapiens, halo, człowieku biały, nieważne, no dobra, zielony, czerwony, żółty, nieważne, nieważne. Ty masz wielką chęć budowania, czujesz, ale właśnie ta Ehwaz pokazuje, że na odległość jakby jest ci łatwiej pewne rzeczy nadawać im pewną formę, pewną ideę, dodawać, koloryzować, wyłagadzać, w pewien sposób przyjmować, faktycznie tolerować, móc funkcjonować, ale na odległość. Chłopcy i dziewczynki, wszyscy razem. I ja mówię, przy tych energiach Odali i Ehwaz odwróconej, to jest jak delikatna schizofrenia. Tak się nie da.
Trzeba znaleźć w pewnym sensie na samym początku bezpieczeństwo w sobie. Będzie ku temu okazja, lipiec, no pod dostatkiem ci koziorożców i raków. Jak se chcesz, tak se będziesz miał. I tutaj pełnia, i tam nów. I tak naprawdę te karty mówią krótko i tematycznie, zrób wszystko, co jest możliwe, żebyś stał się tą Odalą, żebyś stał się tym symbolem Gebo, Ingwaz i Odali razem wziętymi, żebyś się usankcjonował to wszystko, co masz najlepsze, dodania, że tak powiem, swojej rodzinie, ludziom, których kochasz, ludziom, którzy być może cię zawiedli w wielu kwestiach, nieważne, ale gdzie budowałeś z nimi i już wybudowałeś pewne więzi, stworzyłeś pewne sytuacje, w których jesteście sobie bliscy, nawet jeżeli doszło przy tej Ehwaz, bo ja podejrzewam, że te hagale, które mnie tak ścignęły w tym czerwcu i tak sobie wylosowałam te hagale, mówię, dobra, do dupy z takim nagrywaniem i wycofałam się z tego czerwca. Być może nie chciałam aż tak ciężkich tematów po prostu ciągnąć, ale tu to jest konsekwencja jakby tego czerwca. To jest jakby pokazana sytuacja, że ta Ehwaz pokazuje, nie wycofuj się, nie izoluj się, nie rób niczego, co generalnie rzecz biorąc tak naprawdę stanowi o tym, że jest ci łatwiej niby na odległość pewne rzeczy robić. Nieważne, czego to dotyczy, na pewno zrozumiecie, o co chodzi. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc umówmy się, cudów tutaj nie i niewidów nie będzie. Zapraszam na czytania prywatne, jeżeli będziecie mieli taką chęć, a jeżeli nie, spróbujcie troszeczkę bardziej tak horyzontalnie na to wszystko spojrzeć, o czym mówię, bo jedno przeczy drugiemu. Odala jest to wspólnota, jest to jedność i jest to wszystko to, co jest wybudowane i w materii, i w duchu, i w uczuciach, w tych wszystkich subtelnych sprawach i w tych bardzo twardych. A Ehwaz odwrócona to jest kompletny brak współpracy, nieumiejętność poradzenia sobie z tym, jak wyjść z sytuacji opresyjnych i zachować wszystko to, co budowaliśmy do tej pory, w przynajmniej poprawnych relacjach, poprawnych sytuacjach, tak, żeby to trwało, żeby to było, żeby to nie tyle nawet utrzymać, co móc z pewnego punktu jakby uzdrowić. A ja mam tutaj taki troszeczkę system ucieczkowo-obronny, czyli tu są pokazane, tu w tych kartach ja mam, trzymam w ręku, takie sytuacje, gdzie niektórzy z was mogą A to ja mam w dupie taką rodzinę, albo a to ja mam w dupie takich przyjaciół, a to ja mam w dupie taką firmę, a to ja mam w dupie, jeżeli mam tyle płacić i takie opłaty robić i tak dalej, i tak dalej, to ja mam to w dupie, ich wszystkich pozwalniam, zamknę i tak dalej, i tak dalej. Kochani, posłuchajcie mnie, o to chodzi w tym świecie zasranym w tej chwili, żebyście dokładnie do tego w ten sposób podeszli. Nie wiem, być może będzie trzeba u was uczynić jeden krok. Załóżmy, że jesteś szefem firmy. Masz pod sobą 30 osób. Być może, że trzeba będzie w lipcu po prostu zrobić zebranie. I autentycznie każdy z tych ludzi, którzy pracuje u ciebie, od pani sprzątającej, bez której zarósłbyś kurwa brudem i byłbyś jak ten lump spod nie wiadomo jakiej gwiazdy i w ogóle, po generalnie rzecz biorąc prezesa tej firmy, o ile ty nim nie jesteś, może trzeba zebrać się i porozmawiać, jak to wszystko uzdrowić. Nie wiem, może trzeba dać wszystkim po trochę, żeby oni byli inwestorami tej firmy. Może jakikolwiek inny pomysł wymyślać, żeby nie poddawać się i utrzymać to, co masz do utrzymania, co tak naprawdę z takim pietyzmem budowałeś i gdzie naprawdę w tej chwili te czasy, owszem, ktoś z pozoru patrząc na to wszystko i jak wejdzie w ten pozór, stwierdzi, że do tego tak, trzeba tak zrobić, czyli zamknąć, odejść, odciąć się i tak dalej, i tak dalej. A ktoś, kto ma troszkę tej wiary w sobie, tej odali, zabezpieczoną tą aurę, w pewnym sensie jest na tych energiach, które są bliżej góry, zasila się tą energią z góry i ładnie są przepływy aż do dołu. Ten wznoszący i znoszący nurt faktycznie przez niego przepływa. Znajdzie taki sposób, który zaangażuje większość ludzi zainteresowanych, bo być może chodzi tutaj o rodzinę faktycznie, przyjaciół, ludzi, z którymi współpracujesz, z którymi się kochasz, z którymi jesteś w małżeństwie, którzy cię urodzili, nie wiem, może chodzi o mamusię, o tatusia, o siostrę, o babcię, nie wiem, nieważne. Ogólnie tu pokazuje energia postaw na odwagę. Bądź człowiekiem, który to zrobi w tej chwili. Zacznij szukać rozwiązań poprzez komunikację, gebo, czyli wymianę, ingwas, czyli, bo z tego się składa odala, ingwas, czyli spokój i bardzo dużą modlitwę, taką wewnętrzną modlitwę, dobrego życzenia tym wszystkim ludziom, z którymi będziesz załatwiał sprawę, z którymi porozmawiasz. Być może znajdziecie wspólnie, bo tutaj jest echwas odwrócona, na co nie stawiać, z czego wyjść natychmiast, z czego uciekać, to jest izolacja.
To jest izolacja, ignorancja, to jest uciekanie od problemu, ewentualnie niechęć do a to nie moje, a to nie moje, a na przykład ona jest taka i ta, ale to nie moje, ja taka nie jestem. To są tego typu uniki, to są tego typu sytuacje, to są, kurwa, to jest mistyfikacja, ja wam powiem, to jest sabotaż, to jest w ogóle, to wy się jak Volksdeutsche zachowujecie, to tak nie może być. I tak Odala mówi o tym, że tęsknicie za pewnymi rzeczami, które tak naprawdę, naprawdę chcielibyście poukładać, zrobić z nimi porządek, w pewnym sensie dogadać się z pewnymi ludźmi, zrobić tak, żeby były sojusze, w pewnym sensie pomóc komuś też, sobie pomóc. Widzicie już, że pewnych rzeczy nie jesteście na przykład w stanie zrobić w pojedynkę, ale mówię tak jak ta przysłowiowa firma. Gdybyś tak siadł z tymi 30 osobami i zaproponował im, słuchajcie, żeby utrzymać tą firmę, trzeba by było zrobić to i to, albo burza mózgów, kto ma jaki pomysł i tak dalej, na obcięcie kosztów, na takie i takie. Słuchajcie, to jest jedność, to jest kolektyw, to jest to wszystko, co teraz jest bardzo potrzebne. To nie, to jest za mało, za dużo chaosu w tym, co mówię. Tak bardzo bym wam chciała przekazać, ale ja się nie przygotowuję do tych czytań. Ja nie mam na kartce zapisanych pewnych rzeczy. Ja nie czytam z komputera. Wiecie, jak to jest? To jest sytuacja, gdzie po prostu chcę wam przekazać to promieniowanie energetyki, która bardzo was prosi, postawcie na to, bo to będzie ochronna energia, czyli dom, mury generalnie rzecz biorąc, tak naprawdę to wszystko to musi być wypełnione miłością, szacunkiem, w pewnym sensie porozumieniem, zrozumieniem, chęcią zrozumienia drugiego człowieka, żeby ten dom, te mury, na przykład ta ziemia, żeby ona była wypełniona tą atmosferą rodzinności, tej niezwykłej energii poczucia bezpieczeństwa, tego, że nieważne jak jest, to sobie poradzimy, a nie echwas odwróconą. Dawaj na konia i spierdalamy, kurwa, czym prędzej, bo się dzieje na przykład źle. Albo bo ktoś nie daje rady, albo bo no, układy się zmieniły delikatnie, ja chciałam się wycofać na przykład, tak? To nie tędy droga. Ehwas mówi, absolutnie nie tędy droga. Wylejecie dziecko z kąpielą, nie zauważacie pewnych szczegółów, które w tej chwili poprzez te zachowania właśnie tych ludzi, którzy bardzo chcą, kto to są oni? Wszyscy ci, którzy nie mają świadomości tego, że dążą do zagłady poprzez generalnie rzecz biorąc działania na ludziach, zniewolenia, eskalowania pewnych rzeczy, zabierania tak naprawdę wolności. Z tego tytułu generalnie rzecz biorąc wy musicie mieć tej świadomości za 10. I nie można się wycofywać.